Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch, a to jest Assassin's Creed jeden. Eee. Nie no, żartowałem, to jest Assassin's Creed dwa, tylko sobie założyłem strój e, Altaira. E. W sumie śmieszna sprawa, nie? E, no. Tak, tak, tak sobie postanowiłem, sobie założę. A w sumie to tak swoją drogą, no tak ch- chyba zdejmę, co? A jeszcze bym tam kogoś na pyrę, prawda? Dawaj hajs! Tym średniowiecznym asasynem z Ziemi Świętej. Hy. Masjafu. Dobra, zdejmujemy to. Yy, to w ubraniach było tak. Trzeba to yy, ten zdjąć sobie. No. W sumie fajnie, nie? Ale to trochę tak nie pasuje do gry w ogóle. No, natomiast my idziemy sobie do... Chyba do ojca z powrotem, tak? Jest, wydaje. Kowale, proszę bardzo. E, dzięki. To jest fajny, pyk, pyk, pyk. E, chwila. O! Ale pobiegłem sobie. Kurde, czas... Nie wiem. Mam takie wrażenie, że ta gra trochę tak... Nie chodzi czasem zbyt... Tak płynnie, jak powinno. Nie wiem, czy wy też macie takie wrażenie. No ale cóż. Idziemy do domu w takim razie naszego... O, interakcja. Kto tam?
Ezio, come in, son. I need these packages delivered to associates of mine in the city. I also need you to retrieve a message for me from a pigeon coop not too far from here.
Va bene. I'll get it done.
Va bene.
Come back here when you're finished. There are some things we need to discuss. And please, my son, stay out of trouble. Hmm?
Spoko, nie ma problemu. Dostarcz dwie przesyłki i wyjmij trzecią z gołębnika. Dostarcz je do Giovanniego. Mhm. Spoko, dobrze, fajnie. No, to, to jest chyba najbliżej z tego, co widzę. No, kurde. Wypa. Kurde. Stoi na mojej drodze. Ach. No ja nie wiem, co za ludzie po prostu. Człowiek chce przejść, a oni zagradzają drogę, no. Straszne. Czekajcie. <laughs> Pieniądze znalazłem. Wywęszyłem. Ach, wywęszyłem e, pieniądze. <laughs> sto trzydzieści florenów, no i bardzo dobrze. To mi się podoba. Dobra, no to co? No do dzisiaj taki chłopiec na posyłki trochę jestem. Ale nie ma tragedii, prawda? No. No, puść to, puść to.
You Giovanni's kid?
No, idiota. He just happens to look exactly like the man.
Give it here.
Eh. <laughs>
Don't worry, boy. We're not contagious. At least I'm not.
No nie wiem. <laughs> No nieźle. Kurde, ja bym se zsynchronizował, bo tu jest wieża. Pytanie, czy jest wysoka bardzo. Nie, zostaw mnie, koleś. A, chyba zostawi. Nie jest taka wysoka, to se zsynchronizuje. A co, bo mnie stać. Kurde, to se zsynchronizuje. No, ja wiem, że miałem to między odcinkami robić, ale jak już jest blisko, to... No, kurczę. Mmm, panie, panie o orle. Czy co tam, sokole? Nie no, orzeł. W Asasynie to orzeł jak najbardziej. Wiecie, że imię Altair to też znaczy orzeł? Hmm, taka ciekawostka. I tam jeszcze też. Walcie się. No. Dobra. Ale tych nie ominę już chyba. No, pyk. Dziękuję bardzo. Już ich nie będę przeszukiwał, bo wystarczy zejść tak, już mam więcej hajsu. A szkoda że tracić czasu na takich frajerów. Nie uważacie? Bo jesteście... No, nic nie warci, jak to Zbysiu powiedział. Tylko trochę dosadni. <laughs>
Here, over here.
No spoko, ziomek.
I have a delivery from...
Giovanni Auditore?
Yes.
Were you followed?
No. Why would I be followed?
Give me the package. Tell your father that they're moving tonight. He should as well.
Who's moving? What's going on here?
<laughs> Taka konspiracja.
Wait, come back! Explain yourself!
<laughs> No nieźle. Oczywiście my jesteśmy niczego nieświadomi. A to pamiętajmy, że jest Assassin's Creed. Spiski i tak dalej. Asasyni, templariusze. To cały czas się dzieje, nie? No.
Nie bez powodu przecież y, przeszukujemy y, te wspomnienia Ezio Auditore. No, panie gołębiu. He, przypomniał mi się ten tryb z Assassina, znaczy co ja mówię, z Battlefielda jeden. No, co to jest? Jaki widok kontekst? Halo! No! Zblokowałem przez chwilę. Co to było? No, a ten przypomniał mi się tryb yy, z tego, z Battlefielda jeden, gdzie się łapało gołębie. <laughs> Dzięki. To, to są pieniądze. Czyli to tak dużo. Chyba dużo. O tak, bo jak są takie dwie, to znaczy, że są...
We had trouble not far from here.
O ty gnoju.
Hey, let go of me.
Kurde, tak?
Gentle
Mnie popychać?
and have your patience.
Mnie popychać?
First of course.
No! Który tu? Aha. No. To nie myśl. Łokieta. Jakim jesteś strażnikiem? Jakiemuś randomowi się dajesz. O. No i pięknie. Frajerscy strażnicy. He, zobaczymy, jak się będziecie tłumaczyć. Takich strażników to ja bym nie wynajął, co żeby mi skarb y, pilnowali. Kurde, jakiś jeden typ położył. I to jakiś luj w dodatku. <laughs> No.
You'll not find fairer prices than these.
No. No. <laughs> Pyk. Dobra, no to idziemy do tego ojca. No niestety trochę musimy się nabiegać. Ale no jak zawsze. No niestety. Jeszcze aż tak daleko nie jest, no to aż tyle. <gasps> Łocie panie. Dobrze, że się złapałem. O, bo przecież mogło być... Mogło się to źle skończyć. <laughs> Czeno. Tam widzę skrzyneczkę, no. Nie, ja serio, ja muszę to chyba między odcinkami wszystko wyłapać, bo jak tylko widzę na swoim horyzoncie, to e, chcę brać, no. A tam ile muszę uzbierać? sześć tysięcy, nie? E, bo na razie jedynie mogę sakiewkę sobie kupić dużą na lekarstwa. No. Ale potem oczywiście nie więcej rzeczy. Jakiś mieczyk będzie można kupić, jakieś coś. No. Dobra, no to idziemy. Zobaczmy, co się, co nas czeka.
Father? Federico!
Okej.
Ser Ezio!
No to się zaczęło.
Thank God.
What happened? Where is everyone?
They took your father and brother to the Palazzo della Signoria, to prison.
And my mother, my sister.
Ezio.
Claudia. Are you all right?
Uuu.
Yes, but Mother... She's in shock. They... When she resisted.
It's not safe here. Is there some place you can take them?
Yes, yes, to my sisters.
Good. Do that. In the meantime, I'll go see my father.
Be careful, Messer Ezio. The guards were looking for you as well.
No i się zaczęło. Dojdź do celi Giovanniego na szczycie Palazzo della Signoria i dowiedz się, czemu go uwięziono. No ty Francesco de Pazzi, ty Franco jedna. Kurde gnoje, to pewnie wy tutaj stoicie cały czas. Dajcie im info. To jest kurde gnoje. Naklepać was. Kurde. Pyk. Nie ma litości. No. Kurde. Zostawcie moją rodzinę. O nie. No kurde. No. Wybaczam. <laughs> Odkupiłeś swe winy, przyjacielu. Dobra, no kurde. No nie jest dobrze, nie? My sobie tutaj rozkosznie tak biegamy po mieście ten, a tutaj do więzienia poszli. Zobaczcie, jakie więzienie. Ej, w ogóle to ja bym sobie poszedł na wieżę. To akurat w sumie dobrze, że przyszedłem tutaj. Hehe. Synchronizować trzeba zawsze. To jest za-, zawsze dobre. <clears throat> O, no dobra. A pamiętam, jak tu się wchodziło. Tutaj. To jest takie... Chyba najłatwiejsze, najłatwiejsze wejście jest tędy właśnie. <gasps> Patrzcie, piórko! O kurcze. Wiecie. Chociaż nie, wiecie co z tymi piórami, to ja chyba też tak zrobię, że sobie po prostu odpalę. O kurde. Chociaż. A chociaż tam. Dziwne, że miecza nie ma gościu, tylko sam łuk. No nie? Kurde gościu. No i widzicie, no trzeba sto piór zebrać, nie? Nie, ale spoko, jak to jest blisko, to ja wezmę, tylko...
No dobra. O kurde.
Oh, that is impressive. Though reckless.
Tak mam zamiar przejść grę na sto procent, hehe. Tak co, ale Asasyna dwójkę warto przechodzić na sto procent. To misje są fajne. W większości chyba. Nie wiem, na przykład przechodziłem tak samo kiedyś Asasyna Revelations na sto procent, ale to tam mi się naprawdę nudziło. O tyle, o ile wątek fabularny był bardzo fajny i ten tylko w porównaniu do tego, ile tam było rzeczy dodatkowych, to po prostu robiłem jedną misję główną i nie wiem, dziesięć dodatkowych załóżmy i to no nie było za fajne, to takie eh. Natomiast sam wątek fabularny to się dało bardzo szybko przejść. I był fajny też swoją drogą. Dobra. Się muszę tam udać. O, o.
Ezio. Father, what's happened?
Took a bit of a beating, but I'm all right. What of your mother and sister?
Safe now.
Annetta took them.
Yes. Wait. You knew this would happen?
Not the way it did, and not this soon. Doesn't matter now.
What do you mean? Explain!
There's no time. Listen closely. Return to the house. In my office is a hidden door. Use your talent to find it. Beyond lies a chest. Take everything you find inside. Much of it may seem strange to you, but all of it is important. Do you understand?
Yes.
Good. Among the contents is a letter, and with it some documents. I need you to take these documents to Mister Roberto. He was with me in the office this morning.
The Gonfaloniere, I remember. Now please, tell me what's happening. Are the Pazzi behind this? There was a note for you at the pigeon coop. It said...
Go, Ezio. Go now.
Mm, widzicie. Nie jest dobrze. Więzień. Mm, mm, mm. No, niezły spisek, co? Kurde. No, dupa się zestrasz, gościu, a nie tam cokolwiek. No. Chodź szybciej, Ezio. Czas synchronizować, jak już tu jesteśmy. Ciekawe. No. E. E, jaki fajny dzwoń, teraz powinien tak mi spać na ryjnie. Ale by zadudniło? Ło! <laughs> No. Także ten. Ty, mam tu wyścig, zobaczcie. Ile mamy czasu? piętnaście minut. Kurde. Dobra. To co, mały wyścig? A.
I can outrun anyone in this distretto. I hear you're the best. Prove it.
Może zdążymy jeszcze to i misję główną. Chociaż nie wiem, czy misja główna nie będzie dłuższa. Założysz się? Ja ci dam, kurde. Nie wiem, czy wiecie tak swoją drogą, ale kiedyś to byłem sam zdziwiony aż w Assassin's Creed Brotherhood. Jak były te takie animusowe treningi, nie? Wyścigi jakieś, walki, takie rzeczy, tam się trofea zdobywało, coś takiego. To ja ch- chciałem na wszystkich złoto mieć oczywiście, nie? I kiedyś coś takiego odwaliłem, że strasznie szybko jeden wyścig przebiegłem i mi pokazało, że pobiłeś rekord świata, a ja tak, aha. I to nie wiem, czy to tak po prostu pokazywało tak po prostu sobie, czy faktycznie jakoś oni to, nie wiem, gdzieś mieli, no, byłaś, gdzieś mieli tam napisane te dane. Hmm. Okej. No. Zostawcie mnie. Powinno mi zaliczyć, tak? No i bardzo dobrze. A teraz to się mogę z wami pobić. O kurde! Co taka ustawka na mnie? Patrzcie. Trafiłem w pułapkę, kurde. Kurde. Pedały się na mnie rzuciły, kurde. A patrzcie, uciekają frajerzy. O, tamten uciekł, ale tobie się to nie uda. O! Aż go wygięło, nie?
Don't hurt me, please.
No cóż. Kurde, ciekawe ile misja główna jeszcze będzie trwać, bo nie ukrywam, żebym żebym ją zrobił, tylko nie chcę, żeby odcinek był za długi. Ja jednak jak odcinki są codziennie, to wolę, żeby były przynajmniej takie, wiecie, takie krótkie, no, nie, znaczy dwudziestoparominutowe najlepiej, nie?
W Assassinie jedynce robiłem odcinki po czterdzieści, po pięćdziesiąt czasem minut, ale... Yy, ale no. Ale pojawiały się, nie wiem, raz, dwa razy w tygodniu. No, halo, klikam ci przecież, kurde. No, no właśnie. Właśnie tak. Teraz było dobrze. <laughs> sto florenów. Dobra, no to to już... O kurde. Dobra. Myślałem, że stracę helta trochę, no ale dobra. Wbijamy do domu, no kurde, no. Pamiątka rodowa. Zyskaj dokumenty. No.
Hmm. Father said there was a door here.
Mówisz o moich umiejętnościach, co? A co my tu mamy? Patrzcie. Eee. Le. Tak spoko pokoik, nie? A tutaj niby kominek. He, dupa, nie żaden kominek. O, fuck. Pramudze mi się zbagowało. No, ładnie, ładnie. Co ty, tato, tu robiłeś, kurczę? Okej, i się zaczyna, słuchajcie. Nasz ojciec był asasynem, co? <laughs> Ale to jest epicki moment, nie? A tutaj ukryte ostrze, ale zepsute. Z tego co...
I had to bring this to Messer Roberto.
I list. A przynajmniej mieczyk dostaliśmy, kurde. Tak jest, pyk, patrzcie, mieczyk. Uuu, a nie mogę atakować, dobra, trudno. Tak jest. No i to mi się podoba, no i zobaczcie, jak kozacko wyglądamy. <laughs> Co tam idzie?
Traditore!
Hey! What's with the swords? Aren't you supposed to arrest me?
No.
Uuu!
What do you want then?
When you break the rules, for you to die!
Co chcecie? Ahaha.
That's not going to happen. So why don't we explore other options?
Aha. Dziwne, że tak wywija, nie? Ezio, mimo że no... Mnie nie powinien... Ej, czekajcie, a dalej mam zablokowane, tak czy nie? Chwila. Próbuję podnieść po typie... Nie. No, muszą wyszkolić jeszcze w nożach do rzucania, ale sobie podniosę. Lekarstwo jak... Nie, dupa, nie. Nic nie dostałem. <laughs> Dobra, no to dostarczmy ten list w takim razie.
No cóż. Trzeba ratować naszą rodzinę, co? Cóż za niesprawiedliwość. Że taki Francze... O!
There he is!
No! Już umiem od was lepiej walczyć, mimo że nigdy tego nie robiłem. <laughs> Hehe. Frajerzy. Ale czuć, że ta broń jest strasznie wolna, nie? Jak sobie wczytałem tam kiedyś zapis ostatni, ostatnio jak sprawdzałem, to szybciej wywiałem mieczykiem, nie? Miałem jakiś lepszy. Okej. Jesteśmy u naszego tego prokuratora, czy kurde, nie wiem, kim on jest. Konfaloniere, cokolwiek to znaczy.
Ezio Auditore? What are you doing here at this hour?
It... I, I don't...
Wait, child. Take a breath. Collect your thoughts.
My father and brothers have been imprisoned. I was told to bring you this.
Ah. I see now. It's a misunderstanding, Ezio. I'll clear everything up.
Porozumienie?
How?
The documents you've given me contain evidence of a conspiracy against your family and against the city. I'll present these papers at their hearing in the morning, and they'll be released.
Thank you, signore.
Of course, my child. Do you need a place to stay? You're more than welcome here.
No, grazie. I'll meet you at the piazza.
Don't worry, Ezio. Everything is going to be fine.
Nocować u, u ciebie? Żebyś mi poderżnął gardło w nocy? Tak, no. Mogę zaspoilerować, że koleś, no ale patrzcie, no on nawet nie wygląda, jakby był szczery, nie? Grubas, nie? Taki, ale taki wredny grubas, nie? Uszkodzone ukryte ostrze, dokładnie. Przede wszystkim mieczyk. Strona kodeksu. No fajnie, fajnie. A, strona kodeksu to... no tak. Halo, przewróciliście mnie, chamy. No. Ja mogę jakąś zbroję kupić? Mogę. Ciekawe, ale mam za mało hajsu. To nie jest aż takie drogie znowuż, ale... No, musiałbym właśnie pozbierać sobie.
I was sure I had what it was you needed. What was it again?
Muszę sobie po... pomiędzy właśnie odcinkami coś pozbierać. Coś jeszcze? Ma ktoś jakiś problem? Ale się koleś... Lol. Dobra, no to słuchajcie, no to w tym odcinku trochę misji porobiłem. No kurde, krótki odcinek, czy krótki? No taki dwudziestoparuminutowy, a tyle misji zrobiłem. No. O, chwila, moment. Koleżko, przyjacielu. No, no, podnieś to. Podnieś.
Możesz to po... Mieć pięści? Kurde. Nie, nie mam tej umiejętności podnoszenia rzeczy jeszcze. Dobra, no to dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić of- ofensywnej łapeczki. No, bo jednak YouTube przycina zasięgi. No i dobra. No i tyle. Do zobaczenia jutro zapewne. Pa, pa!